Cześć, siemanko, z tej strony Patryk T-25, witam was w kolejnym vlogu. Lecimy sobie Masejem, lecimy na strajk, ogólnopolski strajk rolników. Jedziemy właśnie do Łowicza. W Łowiczu jest organizowany strajk, tu u nas w okolicy bliżej nigdzie nie ma, dlatego lecimy na Łowicz. Lecę ja wraz z Szymonem z GR Paradoski, tutaj z naszej okolicy akurat. No i dołączymy się do innych rolników z okolic Łowicza i razem będziemy jechać w kolumnie ciągników. Ilu nas będzie, trudno powiedzieć. Zobaczymy, no dobre i te 30-40 ciągników jakby było, to by było fajnie. U mnie flaga na przodzie, flagi na lusterkach. Pogoda aby tragiczna, dzisiaj leje od rana. Leje bardzo silny wiatr, boję się, żeby tych flagi nie pogubić. No ale zobaczymy, no na razie sobie jedziemy. Ja już wyjechałem, no Szymon ma szybszą skrzynię, także on wyjedzie za jakieś 10 minut i tak mnie dogoni, i tak mnie dogoni. Ja sobie powolutku lecę. Mamy 25 km do celu, także powolutku, a do przodu. DTM-y też fajne. Żeby na dach wejść. Tak na szybko licząc, około 80 traktorów właśnie wyjeżdża na drogę. Także potrafiliśmy się zebrać. Tutaj powiat łowicki, trochę ludzi ze Skierniewic, tam od nas z okolic dookoła Łowicza. Około 80 ciągników właśnie wyjeżdża na drogi.
No i jak to zwykle bywa, mieliśmy jechać co 5 ciągników, co 200 metrów. No i światła, nie światła, nic przez policję nie pilnowane. Rozbiliśmy się oczywiście, tu jedzie parę ciągniczków, za nami znów samochody, potem znów parę ciągniczków. No tak to wygląda u nas, zero organizacji, jeśli chodzi o policję. No i tak to sobie jedziemy powolutku. Szkoda, że nie jedziemy właśnie w takiej jednej zwartej kolumnie, tylko tak wszystko porozbijane na kilka części. No ale blokujemy drogę, blokujemy, jedziemy sobie 10 na godzinę. Tutaj widzicie przed nami tam parę traktorów, za mną tylko Szymon jedzie, bo znów za nim samochody. Wszystko przez światła, niepilnowane przez policję, powinno stać na światłach, puszczać chociaż co 5 ciągników. A nie powiedzmy przejadą dwa ciągniki, jeden zostaje i potem jedzie znów za sznurem samochodów. No niepilnowane przez policję nic. Jedziemy już półtorej godziny, cały strajk miał trwać 2 godziny, cały przejazd. A my w jedną stronę jedziemy prawie 2 godziny, czyli przejazd będzie dużo dłuższy. No i bardzo dobrze, dużo więcej ludzi nas zobaczy. Ludzie w ciężarówkach pokazują okejki, pokazują lajki, trąbią. My trąbimy, to i oni trąbią, świecą długimi, także odbiór jest w miarę fajny. Zobaczcie, tutaj ludzie, którzy nie mogą jeździć traktorami, flaga przy drodze. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda, bardzo, bardzo miłe gesty, ludzie na wsiach stoją. Ludzie na wsi stoją na chodnikach, tak samo pokazują gest, że im się podoba, że tak samo są z nami, także naprawdę, naprawdę, naprawdę odbiór nie jest wcale taki, że wam tak powiem. O, zobaczcie, tutaj pani pokazuje lajka, nagrywają ludzie telefonami, jak jadą samochodami. Wszyscy ci ludzie, którzy powiedzmy nagrywają telefonami, czy robią zdjęcia, jak jadą samochodem, czy ludzie, którzy stoją na chodniku. Każdy, który robi te zdjęcia, jakby gdzieś te zdjęcia wrzucili, te filmy jakby gdzieś powrzucali na TikToka, czy gdziekolwiek, to już by był bardzo duży odbiór, bo w całej Polsce strajkujemy, w całej Polsce ludzie mają dostęp, żeby te zdjęcia robić po prostu, żeby to wszystko nagłaśniać, także naprawdę, naprawdę niech każdy, który robi te zdjęcia, niech gdzieś się powstawiają, niech wszyscy zobaczą, że jest problem, niech wszyscy zobaczą, że rolnicy wyjechali na drogi. Niech to będzie miało jak największy rozgłos.
My teraz tutaj jakieś chwilowe zakorkowanie mamy, tak to sobie jedziemy cały czas koło 10 na godzinę. No i tak to wygląda, przed nami rząd traktorów, troszeczkę się wychylę. Pokażę wam, zobaczcie, ile tam jest traktorów przed nami. Tak samo ile za nami jedzie, to jest... Wyjechało około 80 traktorów dzisiaj, także no jest tych traktorów sporo, są też samochody osobowe. Naprawdę nie wygląda to źle. Zorganizowaliśmy się i po prostu jedziemy, pokazujemy się na drogach. Mówię, odbiór jest raczej pozytywny, mówię, ludzie robią zdjęcia, tam machają. Także no, myślałem, że będzie więcej takiej pogardy w ludziach, ale jednak nie jest tak źle. Połączymy się, jak będą wracać już, bo niedługo to będziemy zawracać. Będziecie widzieć, ile tych ciągników jest realnie wyjechało, ile ciągników. Stoją, nagrywają. Widzicie? Kto nie mógł przyjechać, powiedzmy, to i tak nas wspiera, właśnie stojąc przy drodze czy coś. Odbiór jest fajny. Po 2 godzinach jazdy w jedną stronę wreszcie widać traktory, które zawracają. Więc teraz będziecie mogli zobaczyć, ile tak naprawdę nas tu jedzie. Jest naprawdę sporo tych traktorów, nie ma co się oszukiwać. Nowe, jak i używane, większe, jak i mniejsze. Ja będę jechał, będę nagrywał, a wy to zobaczycie w timelapsie. Bo to nagranie będzie trochę za długo trwać.
Blask. Dzisiaj nowe czasy, nowe sprzęty kupione na raty. Chłopi siedzą w długach, bo kredyty kazali im brać. Kiedyś mogli kupić nowy traktor i kombajn do buty i w Europie się znaleźli, choć mieszkali dawno tam. To rolniczy song, co niczym echo w kraju niesie się.
Dziś krowie lepiej niż nam, w oborze ma glazurę, wodę bieżącą i kran.
No i my już wracamy, jesteśmy w tym momencie ponad 3 godziny na drogach. Miało być 2 godziny, troszeczkę się przedłużyło. Trzecia godzina, czwarta godzina strajku już, bo 3 godziny już jeździmy. 3:20 dokładnie, także czwarta godzina strajku trwa. No zbliżamy się już znów do Łowicza, zaraz będziemy w Łowiczu. Zaczniemy się rozjeżdżać, każdy w swoją stronę, bo taki jest plan. Już też na powrocie jedziemy cały czas 20, żeby nie jechać 10-5, bo to policja powiedziała, że się za długo schodzi niby. Dlatego jedziemy 20, troszeczkę szybciej. No i co? I zaraz będziemy w Łowiczu, zaraz kończymy strajk. Przejazd drogami 3 godziny, także na pewno ludzie nas zauważyli. Korek za nami ogromny. Także troszeczkę utrudnień w ruchu było, ale no cóż, musieliśmy wyjechać, także wyjechaliśmy i tyle. Także to by było na tyle na razie z tej relacji. Zobaczymy, może coś jeszcze później po drodze uda się nagrać, no bo już teraz mówię, wracamy, zaraz się rozjeżdżamy, każdy w swoją stronę i tyle. Zakończyliśmy strajk. Ogólnie prawie 4 godziny jeździliśmy. Wracam z Szymonem. Wracam z Szymonem do domu, także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!